Jest kilka pytań, które koniecznie musisz zadać, zanim podejmiesz się nowego zlecenia. Jeżeli tego nie zrobisz, każdy będzie miał jakieś ale, każdy będzie mówił, ej, ale to mi jednak nie siedzi, prawdopodobnie nie będzie chciał wydać dużych kwot na ten film, no to wtedy mogą wyjść naprawdę duże spiny.
Każdy będzie miał jakiś ale, każdy będzie mówił, ej, ale to mi jednak nie prawdopodobnie nie będzie chciał wydać dużych kwot na ten film, no to wtedy mogą wyjść naprawdę duże spiny.
Prawdopodobnie będziesz mocno tego żałować. Ja nazywam się Marcin i od dwa tysiące dwudziestego roku jestem montażystą, freelancerem, także pracuję jako asystent na mniejszych planach filmowych i wideo. W tym czasie nauczyłem się, że jest kilka elementarnych pytań, które koniecznie należy zadać każdemu potencjalnemu klientowi, zanim będzie on ostatecznie naszym klientem. Zadanie tych pytań pozwoli jasno określić, jakie klient ma potrzeby, jakie ma wymagania, także pozwoli wykryć takie czerwone flagi. Czerwone flagi to są po prostu pewne ostrzeżenia, które wskazują na to, że współpraca z tym klientem może niekoniecznie jest najlepszym pomysłem. Przejdźmy więc do pytań. Pierwsze z nich brzmi, dla kogo jest ten film? Często się zdarza, że osoba, która zleca ci wykonanie filmu, nie jest jego ostatecznym użytkownikiem. Jest to pewien pośrednik i nie ma on ostatecznego zdania, jeżeli chodzi o pełen wygląd filmu. Trudniej jest też również przez pośrednika ustalać konkretne wymagania, konkretne parametry, jeżeli chodzi o film. Jeżeli to tylko możliwe, to postaraj się zminimalizować ilość osób pomiędzy tobą a tym właściwym decydentem. I okej, jeżeli pośrednik w miarę ogarnia temat, to może ci on nawet ułatwić zadanie. Ja nie mówię, że wszyscy pośrednicy są źli, natomiast to jest zawsze ta dodatkowa osoba. Wiemy doskonale, jak działa głuchy telefon. Kolejną sprawą, jeżeli chodzi o osobę, dla której ma to być film, no to musimy ustalić jedną osobę decydującą, tak zwanego decydenta. Jeżeli tego nie zrobimy i decydować będą dwie, trzy, pięć, dziesięć osób, no to będzie bardzo ciężko ich wszystkich zaspokoić. Każdy będzie miał jakieś ale, każdy będzie mówił, ej, ale to mi jednak nie siedzi, ej, ale to jednak trzeba poprawić i tak dalej. W przypadku, kiedy ustalimy jedną osobę, która będzie się z nami bezpośrednio kontaktować, to zawsze usłyszymy jedną opinię. Dzięki temu będzie łatwiej wprowadzać poprawki i również jeżeli ta jedna osoba się zgodzi, powie tak, to jest to, no to mamy zakończony temat. Kiedy tych decydentów byłoby dwóch, no to dwie osoby muszą powiedzieć tak, to jest to. To jest dużo trudniejsze niż jedna osoba. Jeżeli w firmie jest więcej członków zarządu, zazwyczaj jest dwóch, trzech, to oni często chcą decydować wspólnie. Postaraj się na to nie pozwolić, zadając proste pytanie, kto jest osobą, która potwierdzi, zaakceptuje film, kto będzie mówił o poprawkach i tak dalej. I to ma być jedna osoba. <laughs> Niech oni dogadują się między sobą, między sobą się kłócą, a z tobą ma rozmawiać tylko ta jedna, jedyna osoba. Drugie pytanie, do czego jest potrzebny film? Czy ma on zwiększyć sprzedaż, zrobić zasięg, czy może jest potrzebny do przeszkolenia a może ma jeszcze jakiś zupełnie inny cel, może ma być po prostu, po prostu ma być, bo na przykład dostali dotację unijną, jednym z warunków jest wykonanie filmu. Kto wie. Istotne jest to, żeby cel filmu określić jasno, żeby było dokładnie wiadomo, że celem tego filmu jest zwiększenie sprzedaży tej restauracji, ponieważ kiedy ustalimy ten cel jasno, będziemy w stanie tak poprowadzić montaż tego filmu, czy też całą produkcję tego filmu, żeby ten cel najzwyczajniej w świecie osiągnąć. Również są pewne cele mało istotne, jak na przykład właśnie film ma po prostu zostać wykonany, bo jakiś projekt tego wymaga. W takim wypadku klient prawdopodobnie będzie miał albo z góry określony budżet na produkcję tego filmu, albo też nie będzie chciał przeznaczać na to dużych pieniędzy. Wtedy po prostu warto się zastanowić, czy w ogóle chcecie podjąć takie zlecenie, a jeżeli tak, bo jeżeli potrzebujecie pieniędzy czy coś, to miejcie na uwadze, że klientowi tak naprawdę na tym filmie za bardzo nie zależy, więc wam też nie powinno jakoś bardzo na tym zależeć. Zróbcie go tak, żeby wyglądał akceptowalnie, żeby się go nie wstydzić, ale też nie wkładajcie w to za dużo siły i energii, bo nie warto najzwyczajniej w świecie. Kolejne pytanie, w jaki sposób film będzie używany? Czy on poleci w Facebook Adsach, Google Adsach, czy on będzie publikowany na YouTubie jako organiczny materiał, na Instagramie, a może po prostu klient chce go wrzucić sobie na fanpage Facebooka i myśli, że to wystarczy. Albo na stronę internetową, na główną stronę i tam będzie sobie po prostu leżał. Zadanie tego pytania pozwoli ci określić między innymi to, na jakim poziomie znajomości tematu jest klient, bo jeżeli to jest klient biznesowy i on uważa, że wystarczy ten film wstawić na stronę główną, no to znaczy, że ma stosunkowo małą wiedzę, prawdopodobnie nie będzie chciał wydać dużych kwot na ten film, jak i również może się poczuć zawiedziony, że cel tego filmu nie został zrealizowany. To już nie wasza wina, bo po prostu film był źle używany, został jedynie na stronę wrzucony, a to trochę za mało, ale jednak mógłby ten klient zrzucić winę na ciebie, że film został źle wykonany i tutaj jest problem i no, mógłby ci na przykład zrobić zły P R. Także fajnie jest określić po prostu, w jaki sposób klient będzie używał filmu, bo również jeżeli ten film będzie specyficznie używany, na przykład będzie wysyłany wraz z ofertą dla klientów, żeby pokazać, jak us- wygląda usługa tej firmy, no to też ten film będzie zupełnie inaczej skonstruowany niż film, który ma lecieć dla obcej osoby, która w ogóle nie zna firmy, którą po prostu trzeba zaciekawić tematem, żeby zainteresowała się tą firmą. Kolejne pytanie jest bardzo powiązane z poprzednim. Jakie są oczekiwania wobec tego filmu? Czy ten cel, który wcześniej został ustalony, czy on jest jasno sprecyzowany i czy jest wymierny? Ponieważ na przykład zwiększenie sprzedaży o dziesięć procent, no to jest bardzo jasny i wymierny cel. Można łatwo sprawdzić, czy on został zrealizowany, czy też nie. Dzięki temu klient nie będzie winił cię o to, że coś źle poszło, bo jeżeli założenia były takie, że klient chce zwiększyć sprzedaż filmu o dziesięć procent w taki sposób, że będzie używał go w Google Adsach, to jeżeli wykonasz ten film poprawnie, tak jak powinny wyglądać Google Adsy i klient faktycznie przeznaczy na to jakiś sensowny budżet, no to prawdopodobnie to się uda. Mało realne jest, żeby taki cel nie został zrealizowany, ale z drugiej strony, jeżeli klient ma nierealne oczekiwania wobec filmu, na przykład uważa, że chce, żeby ten film, jak go wrzucę na Facebooka, żeby mi potroił sprzedaż, no to to jest bardzo idealistyczne <laughs> myślenie, to jest w ogóle niewykonalne. Możecie albo to brnąć, albo uświadomić klienta, że to tak nie zadziała, że no nie damy rady w tym filmem zrobić tak wiele. No i moim zdaniem też warto pójść w tą stronę, ponieważ bardzo często, jeżeli cel nawet mamy jasno zadeklarowany i film tego nie dowiezie, a obiecywaliśmy, że dowiezie, no to wina spadnie na nas. Natomiast jeżeli wprost powiemy, że naszym zdaniem ten film nie przyniesie takich rezultatów, no to de facto jesteśmy kryci. Klient nie może mieć pretensji do nas, że film nie spełnił jego oczekiwań, bo jasno powiedzieliśmy, że film nie spełni tych jego oczekiwań. Żeby też podać jakiś przykład może spoza branży B dwa B, spoza marketingu. Załóżmy, że mamy artystę, który chce nagrać teledysk i chciałby, żeby ten teledysk zrobił sto tysięcy wyświetleń. Absolutnie nie możemy mu tego zagwarantować. W przypadku teledysku najistotniejsza jest tak naprawdę muzyka, obraz jest dodatkiem, jakby może trochę zwiększyć oglądalność, bo dobrze przemyślany, ładnie wykonany teledysk może zwiększyć udostępnialność takiego utworu. Natomiast no, jeżeli taki artysta wcześniej miał trzy cztery tysiące wyświetleń swoich utworów, no to powiedzmy, że może do dziesięciu dociągnie z teledyskiem, ale raczej już nie do stu tysięcy, tak? Czy do miliona definitywnie nie. Także jasno określony, wymierny cel to jest to, co chcemy poznać, to chcemy się dowiedzieć tego, czy klient to ma ustalone. Łatwiej nam będzie później z tym pracować. Kolejne pytanie, jesteśmy już w połowie. Kto jest docelowym odbiorcą filmu? Zupełnie inaczej będzie wyglądał materiał, który jest przygotowywany dla młodego odbiorcy, takiego nastolatka, powiedzmy szesnaście siedemnaście lat, a zupełnie inaczej będzie wyglądał materiał dla specjalisty, inżyniera w, z dwudziestoletnim stażem. To będą dwa zupełnie różne filmy. Po pierwsze, młodzi odbiorcy zazwyczaj potrzebują, żeby na ekranie się działo więcej, żeby ten montaż był bardziej dynamiczny, <laughs> żeby po prostu coś wyskakiwało cały czas, żeby podtrzymać uwagę. Natomiast osoby starsze zazwyczaj tej potrzeby nie mają. Dla nich kadr może być dużo bardziej statyczny i bardziej obchodzi sama treść i fajnie by było, żeby nie była na przykład czymś zagłuszana, czy nie było dodatkowych rozpraszaczy. Te filmy będą wyglądały skrajnie inaczej od siebie. Również inaczej będzie wyglądał film dla kogoś, kto ma pewne cele biznesowe. Na przykład chcemy przekonać C E O firmy, żeby rozważyć inwestycje w jakiś SaaS dla firmy. Teraz trochę popłynąłem, pewnie nie wszyscy wiedzą, o co chodzi, ale generalnie zupełnie inaczej będzie wyglądał materiał dla biznesmena, który ma zamiar wydać bardzo duże pieniądze, żeby rozwiązać jakiś problem, a zupełnie inaczej będzie wyglądał film dla losowej osoby z ulicy, której chcemy sprzedać puszkę Coca-Coli. Będzie zupełnie inna dynamika, zupełnie inna konstrukcja tego filmu i bardzo ważne jest, żeby ustalić, kto jest tym docelowym odbiorcą, bo łatwiej nam będzie po prostu dobrać wykonanie tego filmu, końcowy jego wygląd do, do danego odbiorcy najzwyczajniej w świecie. Co ma być zawarte w filmie? Czasami sami musimy to określić, co jest istotne do zawarcia, ale fajnie, żeby klient nam jednak powiedział, na czym mu zależy. Przykład jest taki, kiedyś miałem okazję pomagać przy nagrywaniu filmu dla firmy kosmetycznej i dla nich z kolei było bardzo ważne to, czego mamy nie pokazać, bo firma generalnie rzecz biorąc stara się używać jak najmniej plastiku, jednak są pewne konkretne rzeczy, do których ten plastik jest potrzebny. Na przykład trzeba było zafoliować kadź plastikiem, takim celofanem, żeby po prostu ciecz nie wyschła, kiedy zostanie wstawiona do chłodziarki. No nie dało się to zrobić, tego zrobić żadnym innym materiałem, po prostu nie było innego, bardziej ekologicznego materiału, który mógłby być tam zastosowany. No ale mimo iż firma minimalizuje użycie plastiku, jeżeli w trzydziestosekundowym filmie mielibyśmy dwa ujęcia, na których ten plastik jest, to pewnie część klientów by zaczęła narzekać, ej, używacie plastiku. I nie byłoby czasu im wytłumaczenie, że ej, on ale był tutaj konieczny, tak? Także tutaj akurat przykład tego, czego nie pokazać w filmie, natomiast w przypadku tego, co pokazać na filmie, mam znajomego, który prowadzi pizzerię, całkiem fajną. U niego istotne jest na przykład to, że ciasto jest zupełnie inne. Pizze są na cieście chlebowym, które znacznie się różni od zwykłego drożdżowego ciasta. One są też na zakwasie i tak dalej. Jakby bardzo istotne w filmie byłoby pokazanie, że to ciasto się różni. Że to nie chodzi tylko o to, że no ta pizza ma inny kształt, ale ona jest wykonywana z zupełnie innego ciasta, ma zupełnie inną charakterystykę, inny smak, inną teksturę i w ogóle. Jakby to byłoby ważne do pokazania w filmie. No i jeżeli ustalimy, co jest ważne, no to oczywiście to w filmie zawrzemy. Jeżeli co, ustalimy, że coś jest mało ważne, no to zawrzemy to w filmie wtedy, kiedy okaże się potrzebne, bo będzie wpływało na flow tego filmu, ale nie będziemy na siłę tego wciskać. Także to jest bardzo ważne pytanie. Kolejna sprawa, gdzie film będzie publikowany? To już częściowo poruszyliśmy przy poprzednich pytaniach, ale możemy się teraz na przykład dowiedzieć, że film będzie publikowany na YouTubie oraz na Instagramie. No i tak naprawdę powinniśmy wykonać dwie wersje tego filmu. Jedna w formacie poziomym, typowo YouTube'owa, druga w formacie pionowym, raczej skróconym trochę, żeby nie utrzymy- musieć utrzymywać tak długo uwagi widza, bo na Instagramie jest krótsze niż na YouTubie. Podobnie na TikToku zresztą. Jeżeli klient nam powie, że to ma być na kilka platform, prawdopodobnie trzeba będzie przygotować kilka wersji tego filmu. No i to też będzie po prostu więcej kosztowało, bo więcej czasu trzeba będzie przeznaczyć. No oczywiście pewne platformy charakteryzują się konkretnymi limitami, na przykład czasowymi, chociażby na Instagramie wcześniej przynajmniej był limit, że rolka nie może mieć więcej niż pięćdziesiąt dziewięć sekund, czy tam trzydzieści sekund. Musiałbym to odświeżyć, rzadko akurat na Instagram składam filmy. Powyżej tego czasu to było I G T V i kiedyś I G T V nie wyświetlało się normalnie na wallu profilu, tylko trzeba było wejść do drugiej zakładki. No więc też takie filmy miały dużo niższe zasięgi organiczne. Jeżeli specjalizujesz się w jakiejś konkretnej platformie, powinieneś, powinnaś znać niuanse tej platformy. Na przykład to, że na YouTubie bardzo istotne jest to, żeby te pierwsze trzydzieści sekund to była totalna pompa, no a później film może delikatnie osiąść i, i, i tak duża część widzów zostanie, nie ucieknie. A jeżeli te trzydzieści sekund pierwsze będzie skopane, no to film będzie miał problemy z wybiciem się, co zresztą widać po części moich materiałów, gdzie złudnie wierzyłem, że, że może jednak nie trzeba tego robić. <laughs> Kiedy film ma być gotowy? Warto poznać deadline, kiedy materiał ma zostać oddany, ukończony, ponieważ po pierwsze, jeżeli mamy krótki termin, to musimy się tym zająć od razu. Prawdopodobnie niektóre inne projekty trzeba trochę poprzesuwać. No a co za tym idzie, warto by było wziąć trochę wyższą stawkę za coś takiego. Druga sprawa. Jeżeli mamy krótki termin, będzie mało czasu na zgłaszanie poprawek i mało czasu na ich wprowadzanie. Więc trzeba będzie wtedy się skupić na tym, żeby ta komunikacja była jak najsprawniejsza, żeby nie było czegoś takiego, że klient da nam znać yy, dwanaście godzin przed publikacją, ej, trzeba poprawić to, to, to i to, a no i jeszcze zmień muzykę. <laughs> No to by była masakra, po prostu ciężko by było to w ogóle wykonać. Nawet w krótkich filmach zmiana muzyki potrafi znacznie wpłynąć na długość tego czasu montażu. Generalnie krótki termin wiąże się z pewnymi różnymi problemami. Natomiast podobnie jest z bardzo długim terminem. Jeżeli termin publikacji nie jest określony albo jest na przykład za pół roku, no to można się spodziewać, że klient będzie wymyślał, <laughs> że klient będzie chciał pozmieniać to, tamto, chce zobaczyć to i tak. No i to się może też ściągnąć w nieskończoność, to wtedy możecie sami ustalić pewne limity ze swojej strony, że wy chcecie ten film skończyć do tego i tego czasu. Jeżeli to się nie wydarzy, to na przykład trzeba będzie dopłacić, żeby to trochę skrócić, ponieważ zbyt długi termin na oddanie filmu kończy się tym, że jest mnóstwo niepotrzebnych poprawek, które wcale nie wpływają na jakość tego filmu, po prostu są zmieniają dla zmiany. Przedostatnie pytanie. Jaki jest budżet na film? Nie wszyscy chcą powiedzieć, ale chciałbym, żeby to wybrzmiało. Nie chodzi o to, że chcemy oskubać klienta, ok? Chcemy po prostu zaproponować mu najlepsze rozwiązanie w pieniądzach, które chce on wydać. Jeżeli klient ma budżet typu dwa tysiące złotych na całą produkcję, pełną produkcję filmu testymonialowego, czyli takiej opinii klienta, no i pierwotnie myślał, że chciałby to zrealizować tak, że no, ktoś pojedzie do każdego z tych klientów, oni mieszkają na terenie całego województwa, tam ponagrywa setki, te setki później montażysta wszystko złoży, poprzeplata i tak dalej, będzie z tego dwuminutowy fajny film. No to trzeba go uświadomić, że nie ma takiej możliwości. W tym budżecie nie jest to realne, ponieważ jedna czwarta budżetu to pójdzie wyłącznie na paliwo. Natomiast to, że klient nie ma budżetu na pewną realizację, to jeszcze nie znaczy, że trzeba z niego rezygnować.
Może wystarczy porozmawiać, uświadomić go, że no tego zrobić się w tej kwocie nie da. Natomiast my proponujemy na przykład, żeby zamiast jeździć po tym całym województwie, to zaprosić klientów do salonu czy innego jakiegoś ładnego miejsca, może do studio, tam mieć przygotowaną, ustawioną całą setkę, oświetlenie, mikrofony i tak dalej. Wszystko nagrać to w dwie godziny i później również to się dużo łatwiej montuje. I na przykład nie, nie dorzucać do tego ujęć z b-rolla, tylko skorzystać z bardzo prostego stocka albo dodać jakieś motion graphics, coś, coś takiego. No i wtedy zarówno produ- koszty produkcyjne, koszty montażu będą dużo niższe niż w przypadku nagrywania tego w różnych lokalizacjach, bo wtedy zazwyczaj też materiału jest więcej. Także jakby nie chodzi o to, żeby oskubać klienta albo żeby odrzucić klienta, bo ma za mały budżet, tylko jasno określić, czy to, co klient chce, jest wykonalne w budżecie, który klient posiada. Jeżeli nie, to z czegoś trzeba zrezygnować albo trzeba podnieść budżet. No innej opcji nie ma. Też jeszcze jedna kwestia odnośnie budżetu. Może się zdarzyć tak, że klient chciałby zrealizować montaż w konkretnym czasie, deadline do któregoś tam dnia, a wy macie wtedy inne zlecenia, które są lepiej płatne, albo po prostu musicie je skończyć, a później macie dziurę. I możecie się dogadać z klientem, że okej, możemy zrealizować to w tym budżecie, który jest no, trochę za niski na to, czego oczekuje, ale za to my mamy pewien okres, w którym nie pracujemy. Nie mamy po prostu zleceń, mamy taką dziurę trzy-czterodniową i jeżeli klient się zgodzi, żebyśmy wykonali montaż w tym okresie i się zmieścimy w tym okresie, to możemy w tym budżecie zrealizować. No bo nie potrzebujemy teraz wakacji, fajnie by było coś zarobić. To też jest fajny sposób. Mi się zdarzało montować na przykład wesela po dużo niższych stawkach niż normalnie, dlatego że na przykład w styczniu nie miałem co robić. No to wtedy przyszło takie wesele, tam z tysiaczek chyba wskoczył coś takiego i dla mnie było fajnie, no bo mogłem zarobić, a nie miałem żadnej innej możliwości. Klient był zadowolony, bo, bo to ten tysiak to był jego maksymalny budżet, jaki był w stanie przeznaczyć, a dostał zrealizowany fajnie film, który wyglądał jak zrealizowany w wyższym budżecie, też fajnie, nie? Więc jakby nie zamykajmy się na to, że jeżeli klient powie za mało, to go odrzucamy. Ustalmy po prostu, jakie są inne możliwości, bo zazwyczaj da się znaleźć coś, co zadowoli obie strony. No i ostatnie bardzo ważne pytanie, o którym bardzo dużo osób zapomina, w tym również ja, bo ja bardzo często zapominałem to ustalić z klientem, mianowicie kiedy i jak się rozliczymy. Kwestia rozliczenia <laughs> jest kwestia trudna, jeżeli się mówi o tym na końcu. Natomiast jeżeli na początku jasno określimy z klientem, że słuchaj, za ten film rozliczymy się w taki sposób, że po prostu ja oddam ci gotowy film i macie wystawioną fakturę, w ciągu siedmiu dni chciałbym mieć ją opłaconą. No, wszystko jest jasne, klient rozumie i nie ma problemu. To jest ten prosty scenariusz przy mniejszych projektach, właśnie taki wprowadzam. Natomiast zdarzają się projekty, które wymagają dużo, dużo więcej czasu na ich realizację. Na przykład dokument potrafi mieć trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt godzin materiału. Ja osobiście nie miałem okazji montować czegoś tak dużego, natomiast znam ludzi, którzy to robili i to trwa miesiącami. sześć, osiem, dziesięć miesięcy potrafi trwać montaż takiego projektu.
I nie na zasadzie, że w te osiem miesięcy to my sobie tam usiądziemy raz w tygodniu na godzinkę, tylko faktycznie to trwa mnóstwo czasu, dwieście, trzysta, czterysta roboczo godzin potrafi wejść w taki projekt. No i gdybyśmy rozliczali się w ten sam sposób post factum, po oddaniu filmu, to przez pół roku nie mielibyśmy pieniędzy, nie mielibyśmy co jeść. Dlatego warto by się w takim wypadku porozumieć z klientem na zasadzie, że chcielibyśmy mieć wypłacone wynagrodzenie w transzach, na przykład co miesiąc konkretną kwotę, albo inaczej, chcemy się rozliczać godzinowo i raz na tydzień czy raz na miesiąc chcemy mieć wypłacone za spędzone godziny pracy. Albo jeszcze inaczej, chcielibyśmy, żeby co konkretny etap projektu było rozliczenie. Jakby opcji jest bardzo, bardzo dużo. Warto wybrać po prostu taką, która zaspokoi obie strony, dla obu będzie w porządku. I jeżeli dyskutujemy o tym przed wykonaniem projektu, to naprawdę nie ma takiego ciśnienia, nie ma parcia, nie ma jakichś złości czy krzyków. Po prostu jasno ustalamy, że ej, ja za ten projekt chciałbym mieć na przykład kasę z góry, to wtedy mogę ci to zrobić w tych pieniądzach, które chcesz. A jeżeli chcesz się rozliczyć dopiero post factum, no to to będzie dziesięć procent więcej czy piętnaście procent więcej, no bo No bo ja potrzebuję pieniędzy teraz i jeżeli tak to zrobimy, to mogę zejść z ceny. No kto by się obraził na coś takiego? Najwyżej by powiedział, że nie, że mu to nie pasuje, że on się rozliczy tylko post factum, no i tyle. Albo się dogadacie, albo nie, ale jakiegoś większego problemu nie ma. Natomiast jeżeli wyjdzie taka sytuacja, że jesteście w połowie projektu i mówicie, ej, możemy się już rozliczyć, bo coś tam, no to wtedy mogą wyjść naprawdę duże spiny i może być bardzo nieprzyjemnie, bo, no bo nie dogadaliście tematu pieniędzy, a temat pieniędzy robi się gorący wtedy, kiedy te pieniądze mają zmienić posiadacza. Także te dziesięć pytań, które dzisiaj omówiłem, to są bardzo ważne pytania, które koniecznie należy zadać przed podjęciem się zlecenia, bo w trakcie czy, czy po to już będzie na nie po prostu za późno. I możemy uniknąć naprawdę wielu nieprzyjemności i wiele z tych pytań pozwoli nam wykryć te czerwone flagi i uniknąć współpracy z klientem, z którym nikt nie chciałby współpracować. Oczywiście przy jakichś bardzo drobnych projektach nie, nie przeprowadzam jakiejś tam dwudziesto-trzydziestominutowej rozmowy, żeby przebrnąć przez to wszystko. Natomiast przy każdym większym projekcie, gdzie tam już jest kilka tysięcy do, do gadania, no to, to warto właśnie usiąść z klientem na pół godzinki i przejść przez te wszystkie pytania po kolei. Jeżeli coś nie było jasne, to też poczekać na jakąś odpowiedź. Wa- warto to również zapisać w postaci jakiegoś prostego dokumentu, gdzie mamy napisane, że celem filmu jest to i to, jest on wymierzony w taki i w taki sposób, będzie publikowany tam i tam i, i parę jeszcze innych tam rzeczy, zostanie zrealizowany w takim i takim budżecie. Wpakować to do maila, wysłać dla klienta, poprosić, żeby potwierdził, że to jest to. Tam czasami się zdarzają jakieś drobne poprawki, ale generalnie zazwyczaj jest to potwierdzenie. No i możemy przystępować do zlecenia. Na dzisiaj to już tyle. W opisie tego filmu znajdziesz link do zapisu na newsletter. Jeżeli się na niego zapiszesz, to będziesz mieć dostęp do bonusowych materiałów, między innymi do checklisty z pytaniami z dzisiejszego materiału. Będzie po prostu Wszystko po kolei zapisane, będą tam zapisane różne formy zadania tego pytania, żeby łatwiej było dotrzeć do konkretnego klienta. Poza checklistą tam jest również już w tym momencie projekt do ćwiczenia color gradingu. Na innym materiale pokazuję, jak to wykonać. No a także co jakiś czas dostaniesz informację, że o, wyszedł nowy materiał, albo o, wyszedł jakiś kurs, który też można zakupić. Także takie rzeczy się będą działy, jeżeli się zapiszesz na newsletter. I ja bym był bardzo wdzięczny, gdybyś wszedł, weszła teraz w opis i to zrobił, zrobiła. Także dzięki, do zobaczenia w następnym materiale. Hej!